Twórcy gry New World zaczęli dostarczać nam materiały, które są w pełni poświęcone konkretnym elementom wchodzącym w skład dodatku, który ukaże się w grze trzeciego października. I na pierwszy strzał lecą mounty, więc ja w tym materiale opowiem wam o tym wszystkim, czego dotychczas się dowiedzieliśmy. Zacznijmy od tego, że mounty są powiązane ściśle z profesją, z profesją o nazwie jeździectwo. Jak takie jeździectwo levelować? Nic prostszego. Wykonywać misje, które są rozsiane w całym Eternum. W skład tych misji wchodzą takie wyzwania jak trasy i rajdy. W trasach musimy zna- znajdować najkrótszą drogę do mety, z kolei w rajdach musimy osiągać, musimy dojeżdżać do konkretnych punktów kontrolnych w konkretnym czasie, tak, zanim ten czas nam się nie skończy. Niestety, co dla mnie byłoby logiczne, nie, nie wiemy nic na temat żadnego rankingu wbudowanego w grę, żadnego rankingu, gdzie byłyby te wszystkie trasy zebrane. Aczkolwiek twórcy poinformowali nas o tym, że fantastyczne jest bicie własnych rekordów. Tylko nie wiemy, czy gdzieś te czasy się będą zapisywały, czy mamy sobie te swoje rekordy zapisywać na kartce. No, oby jednak gdzieś to się nam w tej grze zapisywało. Dodatkowo możemy także pozyskiwać expa poprzez żywność, czy poprzez karmienie naszego mounta. No dobra, ale po co my mamy tę profesję levelować? Otóż są konkretne nagrody. I zacznijmy od tego, że pierwszą z tych nagród jest zwiększona szybkość wszystkich typów wierzchowców. Jak przy szybkości jesteśmy, no to zdradźmy informację, że mounty poruszają się szybciej po drogach, a poza drogami wolniej. Jeden z twórców, który, który występował w filmie, podał informację, że pięciokrotnie szybsze są mounty od, od gracza poruszającego się po drodze. W newsie jest informacja, że dwukrotnie, więc finalnie chyba musimy poczekać i po prostu dosiąść tych, tych mountów i sprawdzić na własnej skórze. Jednakże z materiałów promocyjnych, które ukazywały się w trakcie filmu, można wnioskować, że te mounty są naprawdę piekielnie szybkie na drogach. Tak? No poza nimi rzeczywiście nie wiem, czy jest sens takie uprawiania takiej konkretnej jazdy, jeżeli mamy dojechać z, z punktu A do punktu B. Być może gdzieś tam ścinać jakieś dróżki, no bo wiecie, to jest tak, że one mogą być super fajne, ale ja osobiście trochę nie wierzę w to, że nie będą te mounty się zacinały na jakichś kamykach, na krzewach, korzeniach. Myślę, że zacinanie się mountów będzie na porządku dziennym. Oby było tego jak najmniej, ale z racji tego, że zagęszczenie terenu w New World jest jakie jest, to nie wierzę w to, że to będzie wszystko takie piękne i idealne, gdy zjedziemy z tej drogi. Skoro o movemencie już wiemy, no to A, co do movementu, jeszcze warto dodać, że jest coś takiego jak boost, tak? Czyli będziemy mieli takie doładowanie, ponieważ monty korzystają ze staminy, no i ta stamina będzie nam sprawiała to, że one po prostu będą przez jakiś czas szybsze. Dalej, przedmioty podobne do błyskotek, zwane wzmocnieniami wierzchowców, mogą poprawić aspekty poruszania się wierzchowca. No i właśnie, i to są, to są te elementy, czyli możemy naszego monta, nie wiem, może być szybszy, ale stamina będzie spadała wolniej, stamina będzie wytrzymywała na dłużej i tak dalej, i tak dalej. Do tego także dochodzą buffy powiązane ze zrzucaniem nas z monta, ale o tym jeszcze za chwileczkę. Do tego dodatki dla wierzchowca, aby wizualnie dostosować go. I tak możemy dołożyć sobie jakąś tarczę, kowadło, worek z rybami. Tutaj warto też dodać, że monty będzie można malować. Tak, będziemy mogli nadać im swój własny, indywidualny kolor. Czy mi się to podoba? Z jednej strony tak, to jest super, ale z drugiej strony, gdy pomyślę sobie o tych wszystkich jaskrawych odcieniach, no to już przestaje mi się podobać i mam nadzieję, że będzie to w jakiś sposób ograniczone. Przedmioty użytkowe, czyli żywność dla wierzchowca wyższej klasy, no i szansa na otrzymanie specjalnych wierzchowców na określonych poziomach. I gdy przy tych specjalnych wierzchowcach na określonych poziomach jesteśmy, to warto by sobie odpowiedzieć na pytanie, ale jak pozyskać pierwsze wierzchowce? Na poziomach dwudziestym piątym, czterdziestym piątym i sześćdziesiątym piątym mamy misje, które są poświęcone konkretnym wierzchowcom, ponieważ my musimy takiego wierzchowca pozyskać, złapać, nauczyć się na nim jeździć. Na dwudziestym pierwszym poziomie odblokowujemy konia, na czterdziestym piątym poziomie odblokowujemy wilka, z kolei na sześćdziesiątym piątym poziomie odblokowujemy lwa. Gdy już się nauczymy, gdy już pozyskamy te pierwsze wierzchowce, no to będziemy mogli sobie też oczywiście wierzchowce zdobywać w inny sposób. Tutaj padła informacja, że mamy w ścieżce jeździectwa, podejrzewam, że będzie jakiś w Battle Passie, podejrzewam, że będą jakieś wierzchowce za punkty frakcyjne, będą także wierzchowce za gold i będą wierzchowce w sklepie za pieniądze. Które będą najładniejsze, które będą najfajniejsze, no to już jest kwestia gustu. Okej, na sam koniec w sumie tego wątku poświęconego nagrodom i levelowaniu, pozyskiwaniu montów, warto by też podsunąć informację o tym, ile będziemy takie jeździectwo levelować. Wszystko jest oczywiście w rękach gracza. Jeżeli gracz będzie bardzo dobry, jeżeli będzie pokonywał trasy, te, te, te misje, trasy i rajdy bardzo szybko, to może być to nawet tylko dziesięć godzin albo i mniej. To wszystko zależy od gracza, od tego, jak mu będzie dobrze szło. Okej, wzmocnienia dla wierzchowców, tak? Ponieważ opowiedziałem o tych, o tych przedmiotach, więc może warto jeszcze przytoczyć wzmocnienia, które są wyszczególnione w tym poście. Jako pierwszy z nich jest, i teraz tak, to są te pierwsze dwa sloty.
Pierwszy slot jest do tego, żeby pracować z naszą staminą, tak, czyli wpływa jakoś na naszą jazdę. Z kolei drugi slot jest, jest to miejsce właśnie dla tych talizmanów. Nie mylić tego z, ze slotami, które są poświęcone na wyglądy. Ok. Talizman oczyszczenia oczyszcza po wymuszonym zrzuceniu z wierzchowca. Talizman nasączenia mocą nasącza mocą po wymuszonym zrzuceniu z wierzchowca. Talizman umocnienia umacnia po wymuszonym zrzuceniu z wierzchowca. Talizman przyspieszenia przyspiesza naszego gracza po wymuszonym zrzuceniu z wierzchowca. Talizman leczniczy stosuje leczenie w przypadku wymuszonego zrzucenia z wierzchowca. Wisior górala zmniejsza obrażenia po lądowaniu, czyli jakiś tam, jakaś redukcja obrażeń nam się pojawia. Herb kawalera ma skrócony, daje nam skrócony czas przywoływania wierzchowca. Bransoleta zwierza jucznego zwiększa wytrzymałość na obciążenie. Inne wzmocnienia wierzchowców zwiększają zdolność cwału, moc i szybkość regeneracji. I to są te wzmocnienia do pierwszego slota. Jeżeli natomiast chodzi o skrócony czas przywoływania, ponieważ czas przywoływania to dwie sekundy. Dwie sekundy, czy to długo, czy to krótko, każdy sobie sam odpowie na to pytanie, gdy już będzie grał w grze. Zawsze może sobie ten czas przywoływania skrócić właśnie przez herb kawalera. Natomiast czemu te elementy tutaj nam się przewijają przy wymuszonym zrzuceniu z wierzchowca? Wierzchowce zrzucają nas z siebie w zależności od tego, kto nas uderzył. Na P V P działają inaczej i na P V E działają inaczej. Na P V P, gdy otrzymamy jeden hit od przeciwnika, no to wtedy spadamy. Z kolei na P V E jest inaczej. Na P V E to my będziemy podejmować decyzję mm, odnośnie tego, czy chcemy z tego mounta zsiąść, czy nie chcemy. Yy, więc moby mogą nas bić, my możemy uciec, możemy odjechać. Tutaj w tym poście jest jeszcze informacja odnośnie tego, że jakie przeciwniki, jakie, jakie poziomy mają przeciwnicy, ale to jest tak napisane, wiecie, no wszystko zależy, ale my, my nie wiemy, nie mamy konkretów, więc na razie pozostajemy przy tym, że przy P V P spadamy, przy P V E to my będziemy decydować o tym, czy chcemy z tego mounta zejść, czy też nie. Jak to finalnie będzie i jakie levele, e, jakie poziomy przeciwników będą na nas wpływały w konkretny sposób, no to już wyjdzie wszystko w grze. E, I tak naprawdę e, opowiedziałem już o wszystkim odnośnie mountów, czyli wiemy, jakie zdobywamy, wiemy, jakie są mounty, jak się leveluje, wiemy o trasach, nie wiemy o rankingach, przedstawiona została lista buffów, wiemy, kiedy spadamy, kiedy nie spadamy.
Tyle. Mam nadzieję, że ten film dostarczył paru ciekawych informacji. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, no to dajcie znać oczywiście w opisie, w opisie, przepraszam, w komentarzach. I pamiętajcie o tym, że jestem na Discordzie, na Twitterze i na Twitchu i gorąco polecam. Serio, kliknąć te linki, ponieważ jak mogliście zauważyć, zniknąłem z Facebooka, ponieważ moje konto zostało przejęte i usunięte i być może inne strony też są narażone na tego typu akcje. A fajnie jest mieć jakiś kontakt. Trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć, cześć!